Jesteś ciekawy, dlaczego twój kot atakuje twoje kostki? W tym filmie odkryjemy znaczenie tego kociego zachowania. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że twoje kostki są nieustannie atakowane? Niezależnie od tego, czy stoisz, leżysz w łóżku, czy siedzisz, koty nie mogą oprzeć się tej pokusie. Ale dlaczego nasze koty uwielbiają atakować nasze stopy i kostki? Ataki kotów na nasze stopy mogą często wynikać z prostego pomylenia rozmiarów. Wyobraź sobie, jak to musi być dla kociaka, gdy patrzy na ciebie, człowieka sześć razy większego od niego, i zdaje sobie sprawę, że twoje stopy są tam, tak blisko i tak kusząco. Dla kotów, które postrzegają świat z zupełnie innej perspektywy niż my, zrozumiałe jest, że ta rozbieżność wymiarowa może prowadzić je do atakowania twoich kostek bez złośliwości lub agresji, ale raczej z czystej ciekawości i fascynacji nieznanym. Nasze urocze koty, tak małe w porównaniu do nas, często uciekają się do nietypowych taktyk, aby zwrócić na siebie naszą uwagę. Pośród naszego codziennego zgiełku mogą czuć się ignorowane i szukać sposobów na bycie zauważonym. Ale wiedzą, jak nas oczarować. Atakowanie naszych kostek może być idealną strategią, aby upewnić się, że patrzymy bezpośrednio na nie i poświęcamy im uwagę, której pragną. To tak, jakby mówiły, hej, jestem tutaj. Spójrz na mnie. Więc następnym razem, gdy twój kot będzie zdeterminowany, by powalić cię niespodziewanym atakiem na nogi, pamiętaj, że może po prostu prosić o odrobinę uczucia i interakcji. Nasze koty są mistrzami sztuki zabawy, a dla nich każdy poruszający się obiekt lub stopa jest powodem do zabawy. Kiedy atakują nasze kostki, tak naprawdę próbują rozpocząć z tobą grę. Koty mają naturalny instynkt łowiecki, a nieoczekiwane ruchy są dla nich jak wyzwanie. Tak więc atakując kostki, kot po prostu podąża za instynktowną chęcią ścigania czegoś w ruchu. Dla nich jest to część zabawnej i stymulującej gry. Więc następnym razem, gdy poczujesz te małe ukąszenia na kostkach, pamiętaj, że twój kot po prostu chce się dobrze bawić i wchodzić z tobą w interakcję w sposób, który jest częścią jego kociej natury. Koty to niesamowite zwierzęta, które mają bardzo specyficzne sposoby okazywania uczuć. Kiedy twój kot decyduje się rzucić na twoje kostki, może to być dziwna manifestacja tego szczególnego uczucia. Dla kotów delikatne gryzienie jest sposobem na pokazanie, że czują się z tobą związane i że ufają ci na tyle, by odsłonić swoją wrażliwość. To tak, jakby mówiły, jesteś częścią mojej rodziny i kocham cię tak bardzo, że zaryzykowałbym nawet swoje dobre zachowanie, aby wyrazić siebie w czuły sposób. Choć może nam się to wydawać niewygodne, ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że te miłosne ukąszenia to wyjątkowy sposób, w jaki koty okazują nam to szczere uczucie. Czasami, gdy kot atakuje cię regularnie, ataki te mogą stać się częścią rutyny.
Wyobraź sobie następującą sytuację. Za każdym razem, gdy siadasz na konkretnym krześle, twój kot decyduje, że nadszedł czas, aby zaatakować twoje kostki. Początkowo mógł to być tylko pojedynczy incydent, być może sposób, w jaki poruszały się twoje stopy, przykuł uwagę kota. Ponieważ oprócz tego, że są urodzonymi łowcami, koty są mistrzami sztuki obserwacji i cierpliwości. Pozostają czujne i uważne na wszystko, co się wokół nich porusza, szukając wszelkich oznak potencjalnej zdobyczy. Kiedy atakują twoje kostki, działają instynktownie, motywowane sposobem, w jaki twoje stopy poruszają się w nieprzewidywalny sposób. Perspektywa potencjalnej ofiary stymuluje je do działania jak zwinne i przebiegłe drapieżniki, gotowe do ścigania tego, co postrzegają jako potencjalną zdobycz. Następnym razem, gdy poczujesz, że twój kot rzuca się na twoje kostki z determinacją, pamiętaj, że nie tylko się bawi, wyraża jeden ze swoich najgłębszych i najbardziej nieodłącznych instynktów. Jednak te powtarzające się ataki są wzmacniane przez reakcję opiekuna lub jej brak, mogą stać się dla kota nawykowym zachowaniem. Ta niechciana rutyna może być nie tylko niewygodna dla ciebie, ale także trudna do zniechęcenia, gdy już się utrwali. Dlatego ważne jest, aby zrozumieć przyczyny tych kocich tradycji i przyjąć pozytywne, konsekwentne strategie, aby przekierować zachowanie swojego futrzanego przyjaciela. Koty są znane ze swojej bezgranicznej ciekawości i czasami ta ciekawość może być skierowana na nasze stopy w nietypowy sposób. Czy wiesz, że dla kotów nasze stopy mogą być prawdziwym sensorycznym skarbem? Wynika to z faktu, że ludzkie stopy mają tendencję do pocenia się, zwłaszcza gdy tkwią w butach przez długi czas. Pot ten niesie ze sobą wiele interesujących zapachów, którym nasze koty nie mogą się oprzeć. Dla nich każdy krok, jaki stawiamy w świecie zewnętrznym, odbiera różne zapachy i smaki, które budzą ich ciekawość i instynkt łowiecki. Kiedy więc twój kot decyduje się rzucić na twoje kostki, może to być po prostu dlatego, że chce poznać nowe zapachy i smaki emanujące z twoich stóp. Z kociej perspektywy zachowanie to nie jest agresywne, jest raczej odzwierciedleniem ich wewnętrznej ciekawości i chęci odkrywania otaczającego ich świata. Nauczenie kota, by nie gryzł i nie drapał kostek, wymaga cierpliwości i konsekwencji. Gdy kot przekroczy granicę podczas zabawy, należy natychmiast przerwać interakcję, nie krzycząc ani nie działając w sposób karcący. Zamiast tego wydaj głośny, wysoki dźwięk, aby wskazać, że ugryzienie lub zadrapanie spowodowało ból. Następnie delikatnie odejdź od kota na kilka minut, pokazując, że takie zachowanie kończy zabawę. Kiedy wrócisz do zabawy, zaoferuj bezpieczne i odpowiednie alternatywy, aby kot mógł uwolnić swoją energię bez ranienia ciebie. Z czasem i dużą ilością praktyki, kot nauczy się moderować swoją siłę podczas zabawy, zapewniając bezpieczniejszą i przyjemniejszą interakcję dla was obojga. Odkryj sekrety kocich zabaw i rozwikłaj tajemnice zachowania swojego kociaka. Zarejestruj się już teraz i dołącz do naszej społeczności poświęconej lepszemu zrozumieniu naszych czworonożnych przyjaciół.
Dzięki ekskluzywnym wskazówkom i zaskakującym ciekawostkom będziesz zawsze o krok do przodu w zapewnianiu najlepszej opieki i zrozumienia dla swojego kota. Dołącz do naszej rodziny i daj się oczarować fascynującemu światu kotów. Odkryj wszystkie niuanse kryjące się za mimiką twojego kota i odblokuj sekrety zakodowane w jego spojrzeniu, ogonie i uszach. Obejrzyj teraz, aby zrozumieć niewerbalny język swojego kota i jeszcze bardziej wzmocnić swoją więź z nim. Przygotuj się na zaskoczenie wskazówkami, które twój kot daje ci poprzez ciche gesty. Skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał, aby stać się prawdziwym ekspertem w komunikacji z kotami. Subskrybuj kanał, aby uzyskać więcej wskazówek na temat zachowania kotów. Mamy nadzieję, że spodobały Ci się wskazówki i historie o tym ciekawym zachowaniu naszych kocich przyjaciół.